Mam nadzieję, że Konrad zaraz się pokaże. Konrad jest z nami dzisiaj i bardzo serdecznie dziękuję, Konrad, że udało Ci się dotrzeć. Konrad reprezentuje firmę Dell Technologies, a oprócz tego, że ją reprezentuje, no, wspiera też bardzo mocno nauczycieli i nauczycielki polskie w zmianie dotyczącej edukacji cyfrowej, nowych technologii. Współpracujemy też tutaj z Konradem a propos różnych działań dla państwa, aby no, promować ten model edukacji projektowej, model edukacji opartej na nakierowanie na potrzeby ucznia. Więc serdecznie witam Cię, Konradzie. Ekran jest Twój. Mam nadzieję, że sobie poradzisz. Jeżeli mógłbym w czymś pomóc, to daj znać.
Daj mi proszę, Darku, czy dobrze mnie słychać i widać? I już.
Tak, wszystko jest dobrze, jest genialnie, więc oddaję Ci głos i zapraszam serdecznie.
Już, okej. Teraz powinno widać być mój ekran. Czy widać go dobrze? Chyba tak. I powinna być już prezentacja. Dobrze, sekundę. Nie widać. Tak, wszystko widać. No to super. To sobie tylko jeszcze Państwa pozwolę ustawić, że gdyby pojawiły się jakieś pytania w trakcie, żebym mógł się do nich odnieść. Sekundkę. Widzę, że platforma też ma trochę inny format, więc muszą Państwo niestety też oglądać moje tło, ale myślę, że jakoś sobie z tym poradzimy. Dobrze, tak jak powiedział Darek, ja nazywam się Konrad Wierzchowski i w firmie Dell odpowiadam za wdrażanie programów edukacyjnych i wsparcie rynku edukacyjnego w Europie Środkowej i Wschodniej. Niektórzy może z Państwa mnie kojarzą, niektórzy nie, ponieważ pojawialiśmy się z Darkiem na różnych eventach, na różnych spotkaniach, więc być może ktoś z Państwa już będzie kojarzył, jeżeli tak, to jest mi bardzo miło. Ja dzisiaj będę miał okazję opowiedzieć Państwu trochę więcej na temat programów wsparcia, które realizujemy wspólnie z firmą Dell i Intel. Więc tutaj będzie też możliwość jakby dołączenia do tych programów automatycznie, więc ja Państwu trochę więcej powiem za chwilę. Natomiast za samym początku, zanim przejdę do mojej prezentacji, powiem, czym jest pokrótce program Dell Edu 360. Jest to program wsparcia edukacji, który stworzyliśmy 2 lata temu, ponieważ jeszcze 2 lata temu, jeżeli popatrzą Państwo na to, jak teraz działamy, ile realizujemy aktywności, czy to z Darkiem, czy z innymi nauczycielami, to 2 lata temu jeszcze żaden program edukacyjny w Dellu na terenie Europy nie istniał. Po prostu nie skupialiśmy się tak mocno na tych rozwiązaniach, nie było takiego programu wsparcia. Taki program wsparcia istniał tylko i wyłącznie na terenie Stanów Zjednoczonych. I w momencie, gdy przyszedłem do Della 2 lata temu, zobaczyliśmy, że jest potencjał tego, aby wspierać polską edukację, nie tylko polską, ale również w Europie i postanowiliśmy właśnie taki program wsparcia stworzyć. I ja w pierwszej części mojej prezentacji opowiem Państwu troszeczkę więcej na temat samego programu wsparcia Dell Edu 360, Oraz trochę o historii Della, ponieważ ta, powiedzmy, ten cały nasz ekosystem, to co robimy, jest po prostu częścią systemu Dell Edu 360, a w drugiej opowiem o programach wsparcia Intel, które aktualnie realizujemy w Polsce i do których również dalej posiadamy wolne miejsca i do których w każdej chwili każdy z nauczycieli może się zapisać, więc o tych dwóch programach będzie w drugiej części. Przechodząc do samego programu Dell Edu 360, tak jak wspomniałem, zaczęliśmy go tworzyć 2 lata temu na podstawie naszych doświadczeń i stwierdziliśmy, że taki kompleksowy system rozwiązań dla edukacji, taki program wsparcia musimy oprzeć o jakieś filary. I w naszym wypadku są to 3 filary. Pierwszym z nich jest to bezpieczeństwo. Jak pewnie Państwo kojarzycie, bądź jeżeli ktoś nie kojarzy, to będzie mi miło, że ja przekazuję taką informację. Firma Dell jest liderem, jeżeli chodzi o dostarczanie produktów w sektorze związanym z bezpieczeństwem, ale również w sektorze public, czyli tym całym sektorze, gdzie mówimy o urzędach, o urzędach marszałkowskich i tak dalej. Więc tutaj jesteśmy liderem i nasze rozwiązania z bezpieczeństwa bardzo często wykorzystujemy później właśnie w edukacji. Drugim filarem jest wsparcie. I tutaj bardzo często pada pytanie, o co chodzi z tym wsparciem. Dla nas, jeżeli chodzi o współpracę z rynkiem edukacyjnym, współpracę z nauczycielami, nie jesteśmy tylko po to, żeby zaoferować Państwu sprzęt, bo na pewno większość osób, która w tym momencie nas ogląda, która mnie ogląda, kojarzy firmę Dell głównie ze sprzętem technologicznym, tak? Tylko z laptopem, może z monitorem, jakimś desktopem, serwerami, ponieważ też często pojawiają się. Natomiast nasz program wsparcia wychodzi trochę ponad to, ponieważ chcemy być na każdym etapie jakby tworzenia projektu albo jakiegokolwiek projektu, który Państwo tworzą. Darek tutaj na pewno też może potwierdzić, że w momencie, gdy współpracujemy od dłuższego czasu, jesteśmy w stanie sobie pomagać na różnych etapach, nie tylko przy zakupie sprzętu, ale również w momencie wyboru, potem powiedzmy obsłudze posprzedażowej, ale też różnego rodzaju innych projektów, które mogą pomóc wesprzeć Państwa oraz rozwijać szkołę. Na przykład takim przykładowym projektem jest Szkoła Della, którą również teraz wdrażamy, oraz program ambasadorów marki Dell w rynku edukacyjnym. Tutaj o tym powiem troszeczkę więcej w późniejszych slajdach. I ostatnią częścią, ostatnim filarem jest trwałość. No tutaj na ten moment, co zaraz też będzie na drugim slajdzie, w przeciągu ostatnich 2 lat posiadamy 50% udziału rynku edukacyjnego w Polsce według danych IDC, czyli w tym momencie ostatni kwartał jest to 65%, czyli co drugi komputer, który w tym momencie jest dostarczany do szkół w Polsce, jest komputerem marki Dell, co też może potwierdzić po prostu, jak trwałe i dobre są te rozwiązania. Ja nie będę dzisiaj Państwa zanudzał, żeby od razu tylko powiem na wstępie, zwłaszcza że mamy trochę rozjechaną troszkę opóźnienie w agendzie, a ja nie chcę Państwu dzisiaj mówić o komputerach, procesorach, RAM-ie, czymkolwiek innym, ponieważ i tak nikt tego nie zapamięta. Poza tym za 10 minut zaczyna się też dobry mecz na mundialu, więc zakładam, że tutaj <laughs> każdy być może drugim uchem też będzie, przepraszam, drugim okiem oglądał sobie mecz. Natomiast ja powiem trochę więcej o tych programach i też o samym Dellu udziału w rynku. Jeżeli chodzi o trwałość, tutaj też wymieniłem jeszcze dwie bardzo ważne rzeczy. Jako awaryjność komputerów Dell mamy najniższy wskaźnik, czyli tutaj jeżeli chodzi o to, jak wygląda to serwisowo albo jak długo te komputery pracują, często jest to ponad to, jak mamy zakładamy żywotność projektu, czyli jeżeli na przykład w tym momencie żywotność projektu dla tych, które będą nadchodziły z Unii Europejskiej dla pieniędzy z KPO jest to około 4 lat, tak, nasze komputery standardowo posiadają 4 lata gwarancji, plus często spotykam się na różnych konferencjach, spotkaniach z Państwem na żywo z informacją, że na przykład są Delle jeszcze, które są jeszcze starsze i dalej funkcjonują w szkole, są zaktualizowane do nowych systemów i spełniają też wszystkie kwestie bezpieczeństwa. Przechodząc dalej, tutaj nie będę mówił o każdym z tej mapy usług, które przygotowałem, natomiast warto pamiętać, że Dell to nie tylko komputery, ale również wsparcie finansowe dla placówek, wsparcie konsultacyjne, serwisowe, pomoc techniczna, pomoc gwarancyjna, ale również pogwarancyjna, często też w ramach takiej współpracy ze szkołami naprawiamy komputery, nawet jeżeli są po etapie gwarancji, ale również dodatkowo na przykład mamy APEX, czyli możliwość finansowania przy odpowiedniej współpracy z partnerami oraz zarządzanie. Tutaj bardzo ważne jest to zarządzanie w ramach tego współpracy w szkołach, ale to zaraz opowiem jeszcze przy sprzęcie. I tak jak wspomniałem, nie będę Państwu opowiadał o poszczególnych seriach, ponieważ i tak nie mamy na to czasu, natomiast ja chciałem tu pokazać trochę inne podejście do sprzętu i do tego, w jaki sposób pracujemy aktualnie w szkołach i jakie rozwiązania oferujemy. Przede wszystkim warto pamiętać, że oferta Dell dla edukacji to nie są produkty konsumenckie, czyli to są specjalnie przygotowane rozwiązania biznesowe, które są odpowiednio dopasowane do rozwiązań biznesowych, ale my dedykujemy je również do edukacji. I tutaj, jeżeli chodzi o tego typu sprzęt, to nie są urządzenia, które znajdą Państwo w każdym markecie. W markecie posiadamy urządzenia konsumenckie, to teraz o nich zaraz powiem, natomiast one nie są dedykowane i nie spełniają wszystkich wymogów, które są postawione na przykład w programie nauczania. Więc warto o tym pamiętać, że przy wyborze tego sprzętu, jeżeli jest jakikolwiek problem, zawsze można skontaktować się ze mną bądź naszymi ekspertami i my na pewno zawsze pomożemy. Tutaj, co jest ważne, w rozwiązaniach biznesowych posiadamy również dodatkowe rozwiązania firmy Microsoft, firmy Intel, które służą do zdalnego zarządzania tymi komputerami, jak choćby Microsoft Intune, bądź Dell Client Command Suite, Dell Optimizer, więc to są takie specjalne rozwiązania, które mają pomóc Państwu poprzez software w odpowiedniej optymalizacji sprzętu i jeszcze lepszej pracy. To, co jest nowością w ofercie, jeżeli chodzi o edukację, są to rozwiązania gamingowe. O tym bardzo króciutko, z tego względu, że widzimy, że gaming i gaming staje się częścią edukacji, natomiast nasza oferta tutaj jest dość spora i jesteśmy w stanie również dopasować rozwiązania do zależności od potrzeb. I ostatni, który dla Państwa zostawiłem, to są właśnie te rozwiązania klienckie, o których przed chwilą wspomniałem, czyli rozwiązania do domu z Windowsem Home, dedykowane głównie do tego, żeby pracować w domu i nie w edukacji. I o tym warto pamiętać, bo tutaj nawet nie mamy odpowiedniego softu, na przykład, żeby tymi komputerami zarządzać. I to tyle, jeżeli chodzi o sprzęt. Musiałem, <laughs> ponieważ też jednak jesteśmy firmą technologiczną, musiałem Państwu odrobinę wspomnieć o sprzęcie. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o usługi serwisowe, to jest też bardzo ważna część naszego ekosystemu edukacyjnego, który tworzymy.
Z tego względu, że no, dostarczamy bardzo dużej ilości sprzętu do edukacji i wiemy, że komputer to tylko komputer, on się zawsze może popsuć, może coś tam się w nim przestać działać i tak dalej, więc nasz system serwisowy jest bardzo rozwinięty, standardowo jest to 4 lata gwarancji w standardzie door to door, bądź serwis przyjeżdża na miejscu. Więc tutaj w zależności od tego, jak wygląda projekt albo jak wyglądają Państwa potrzeby, jesteśmy w stanie takie coś dostarczyć. Bardzo ważną rzeczą również w przeciągu ostatnich 2 lat był stabilny łańcuch dostaw, czyli wiemy, że przez ostatnie 2 lata, czas pandemii, mieliśmy programy wsparcia edukacji, takie jak Szkoła, Szkoła Plus i my przez te 2 lata, w momencie, gdy cały, powiedzmy, rynek miał pewien problem z łańcuchem dostaw, nam dzięki temu, że również posiadamy fabrykę w Łodzi, i tutaj zaraz powiem, dlaczego o niej wspominam, dzięki temu, że posiadamy fabrykę w Łodzi, nawet jeden dzień nie opóźniliśmy naszych dostaw tak jak zakładaliśmy, więc ten łańcuch był bezpieczny i standardowo dostarczaliśmy komputery bez opóźnień pomimo pandemii. A dlaczego powiedziałem o tym Łodzi i tej fabryce w Łodzi? Ponieważ częścią ekosystemu naszego i programu wsparcia jest również to, że przez ostatnie 2 lata, jak była pandemia, nie mogliśmy się spotykać z Państwem na żywo, nie mogliśmy robić konferencji, nie mogliśmy Państwa również zapraszać do naszych placówek typu biuro Della w Warszawie bądź właśnie fabryka w Łodzi. A dlaczego o tym mówię? Ponieważ Dell to nie tylko sprzęt, ale również całe to zaplecze, czyli logistyka, produkcja, zarządzanie, HR i każda z tych, powiedzmy, części jest również, może być interesująca dla Państwa, ponieważ robimy tego typu spotkania i pokazujemy uczniom. Właśnie wczoraj umówiłem kolejne spotkanie w fabryce, gdzie uczniowie przyjeżdżają i mogą zobaczyć, w jaki sposób na przykład funkcjonuje tak wielka korporacja jak Dell i że nie zawsze trzeba być osobą technologiczną, żeby na przykład w taką korporację pracować. Można na przykład interesować się grafiką, można interesować się marketingiem, można interesować się HR-ami i zobaczyć po prostu od drugiej strony, jak od środka, że tak powiem, jak funkcjonuje tak duża korporacja. Więc tutaj fabryka też oczywiście oprócz tego zapewnia nam bezpieczny łańcuch dostaw, jest również bardzo ciekawą rzeczą dla naszego ekosystemu edukacyjnego. Częścią również ekosystemu jest ekologia, to o tym wspominam, ponieważ często teraz we wszystkich, powiedzmy, programach wsparcia ta ekologia się pojawia, u nas również i jesteśmy największym recyklerem na świecie jako Dell Technologies, więc tutaj jest, można też powiedzieć, jest taka dodatkowa korzyść płynąca ze współpracy z Dellem, ponieważ po prostu jesteśmy ekologiczni i też wspieramy, jeżeli chodzi o ekologię. Tutaj widzę, że uciekł mi jeden slajd, więc zanim przejdę do już programu wsparcia Intela, wspomnę jeszcze właśnie o tym programie Dell Schools i Dell Ambassadors. Niestety będzie bez slajdu, ale postaram się później w tej udostępnionej prezentacji poprawić i żeby ten slajd był już dostępny. Pierwsze to jest Szkoły Della. Jest to dość świeży program, który zaczął funkcjonować w tamtym roku. Aktualnie posiadamy kilka szkół, które współpracują z Dellem. I jest to bardzo elastyczny program, na takiej zasadzie, że jeżeli posiadają Państwo jakiekolwiek produkty Della w szkole, czy to pracoklasownie, laptopy, jakkolwiek inaczej, zapraszam do kontaktu i my jako Dell jesteśmy w stanie Państwa wspierać w różnych projektach, które chcą Państwo realizować. Przykładowo ostatnio realizowaliśmy projekt, gdzie pokazywaliśmy w szkole przez cały dzień, w jaki sposób można Pokazaliśmy takie trzy persony, ponieważ Dell tworzy persony, pokazaliśmy, w jaki sposób można rozwijać swoje zainteresowania i w jakim kierunku pójść, jeżeli chodzi o rynek pracy. Więc tutaj są różnego rodzaju projekty. To jest, tak jak mówię, Szkoły Della jest świeżym programem, więc jeżeli ktokolwiek z Państwa jest zainteresowany, to zapraszam. A drugą kwestią jest ambasadorzy Dell, program ambasadorski, w którym po dołączeniu tworzymy, że tak powiem, całą kwestię związaną z wizerunkiem takiego danego nauczyciela, stają się ambasadorem marki, na przykład z ambasadorem Della jest Zyta Cechowska, nauczyciel roku 2019 roku, więc tutaj my staramy się po prostu współpracować i też pomagać nauczycielom. To niekoniecznie, jak już wspomniałem, tutaj Darek zaprosił mnie, współpracujemy z Zytą, niekoniecznie muszą być to osoby, które posiadają medialne zaplecze, my też jesteśmy po to, żeby pomóc, więc jeżeli ktokolwiek jest zainteresowany bliższą współpracą z firmą Dell, to zapraszamy oczywiście, ponieważ cały czas szukamy nauczycieli i to też będzie związane zaraz z dwoma programami wsparcia, o których opowiem, które realizujemy z Intelem. I więc tak, pierwszy program, który, o, tu mi zjadło R, ale mam nadzieję, że będzie OK. Pierwszy program to jest AI for You. I AI for You to jest globalny program zainicjowany w Polsce i skierowany dla nauczycieli oraz uczniów szkół ponadpodstawowych. To jest warto zapamiętać, że niestety AI for You obowiązuje tylko dla szkół średnich. I ma on za cel świadomie kształtować przyszłe pokolenia, które będą w stanie wykorzystać dobrodziejstwa sztucznej inteligencji i uniknąć cyfrowego wykluczenia. I tutaj my w tym momencie aktualnie posiadamy jeszcze 100 wolnych miejsc, gdzie może się, tutaj ważne, zapisują się szkoły, nie nauczyciele, i gdzie może się zapisać dwóch nauczycieli z jednej szkoły. Więc jeżeli byliby Państwo zainteresowani, aby dołączyć i dowiedzieć się więcej na temat sztucznej inteligencji, w jaki sposób wykorzystać sztuczną inteligencję w nowoczesnych pracoklasowniach, w jaki sposób zaangażować uczniów do tego, żeby tworzyli tego typu rozwiązania ze sztuczną inteligencją, to wystarczy wejść na naszą stronę internetową rozwiązaniadlaedukacji.pl i tam się zarejestrować, bądź zgłosić się do mnie i ja też udzielę dodatkowych informacji, w jaki sposób ten proces przejść. I tutaj my ten program realizujemy już prawie 2 lata z Intelem. Zaczęliśmy go realizować w Polsce jako pierwszy kraj i on, można powiedzieć, z dużymi sukcesami, dzięki temu wdrażamy ten cały program edukacji w całej Europie już. Natomiast tutaj zauważyliśmy jedną rzecz, że to jest program, który wymaga podstaw programowania, to nie jest aż tak proste, jak na przykład ja teraz mówię, że wystarczy się zarejestrować i przejść szkolenie. Tutaj trzeba było mieć podstawy programowania, trzeba było znać chociaż odrobinę język programowania, więc na podstawie tego i doświadczeń nauczycieli w tym roku poszliśmy na rękę i zrobiliśmy drugi moduł, można powiedzieć drugą nogę, która jest podstawą programu AI for You, czyli w momencie, gdy zarejestrują się Państwo na podstawowy program, to przechodzi się krótsze szkolenie i na końcu otrzymuje się tylko certyfikat uczestnictwa. Natomiast to może też pokazać i zobaczyć, że czy zainteresuje Państwa taki kierunek i czy ta sztuczna inteligencja może być ciekawa w szkołach.
Ja wczoraj byłem w Sopocie na konferencji Intela, gdzie również pokazywaliśmy te programy i dość dużo nauczycieli było zainteresowanych, żeby dołączyć, zwłaszcza tych, którzy już raz przeszli ten program, ponieważ jeżeli Państwa szkoła już brała udział na przykład w programie AI for You w tamtym roku, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wziąć udział ponownie, przeszkolić dodatkowych nauczycieli, albo żeby szkolili się ci nauczyciele, którzy już wzięli udział i na przykład teraz chcieliby osiągnąć lepszy wynik. Co ważne, jeżeli bierzemy udział w pełnym programie, nie tym podstawowym, to na końcu trzeba przeprowadzić projekt razem z uczniami i ten projekt bierze udział w konkursie takim globalnym, gdzie można wygrać dodatkowe nagrody i wsparcie od Intela. Więc jeżeli ktokolwiek z Państwa byłby zainteresowany tym programem, to zachęcam do kontaktu, zachęcam do odwiedzenia naszej strony internetowej i rejestracji swojej placówki. Tak jak mówię, warto, tylko proszę pamiętać, że tutaj jest potrzebna szkoła ponadpodstawowa. I teraz tutaj w tym slajdzie, który udostępnię, będą wszystkie informacje, jeżeli chodzi o prezentację, natomiast tutaj, jeżeli ktoś z Państwa pamięta, może z tamtego roku, było jedno obostrzenie, które w tym momencie zostało zniesione ze względu na to, jak duże zainteresowanie jest tym programem. W tamtym roku trzeba było kupić 12 komputerów marki Dell z procesorem minimum i3, żeby dołączyć. W tym roku nie ma takiego obostrzenia. Jeżeli są Państwo zainteresowani, to zapraszamy do kontaktu i do rejestracji, nawet jeżeli posiadają Państwo w swojej szkole, w swojej placówce komputery innej marki niż Dell. Tutaj chodzi o możliwość rozwoju Państwa jako nauczycieli. Po prostu mamy takie darmowe miejsca i darmowe spoty, więc zachęcam do rejestracji. Natomiast tak jak było wspomniane, to jest tylko dla szkół ponadpodstawowych, a chcemy wspierać wszystkich nauczycieli. Dlatego też uruchomiliśmy program Skills for Innovation. Jest to troszeczkę inny program i działa na innej zasadzie. Przede wszystkim program Skills for Innovation to jest globalny program, który działa już w kilku krajach na całym świecie. Jest on skierowany do nauczycieli chcących wprowadzić na swoich zajęciach elementy wykorzystujące nowoczesne technologie, rozwijające uczniów kompetencje przyszłości. I to, co zobaczyliśmy na podstawie tych scenariuszy, które Intel przygotował, w tym momencie jest około 70, w tym i 10 z nich jest przetłumaczonych na język polski, ale oczywiście kolejne będą tłumaczone z czasem. Natomiast zauważyliśmy, że te scenariusze, które zostały przygotowane przez Intela, bardzo mocno wpasowują się w program Laboratoria Przyszłości, czyli drukarki 3D, tego różnego rodzaju lutownice, więc to szkolenie umożliwia przygotowanie sobie gotowych scenariuszy na podstawie narzędzi, które i tak otrzymują szkoły i tak będą otrzymywać szkoły w ramach Laboratoriów Przyszłości, które teraz otrzymają szkoły podstawowe, a w drugim etapie szkoły średnie. Więc tutaj to jest dość ciekawy program, właśnie z tego względu, że te scenariusze będą gotowe do wykorzystania i po przejściu takiego szkolenia nauczyciel jest gotowy, żeby pracować z tego typu rozwiązaniami. No jak wspomniałem, opiera się o rosnącą bibliotekę scenariuszy, a co jest ciekawe dla nauczycieli, z tego względu, że to nie jest otwarty na ten moment program. W tym momencie zbieramy rejestrację nauczycieli, czyli jeżeli ktokolwiek z Państwa byłby zainteresowany, aby osiągnąć sobie takie cele i nabyć umiejętności, jak w tym momencie wyświetlają się na ekranie, to my zbieramy wszystkie rejestracje do końca, miało być do końca listopada, natomiast najprawdopodobniej ta rejestracja zostanie przedłużona do końca grudnia.
I do końca grudnia będzie otwarta rejestracja, będziemy zbierać dane Państwa jako nauczycieli i potem wybierzemy 10 nauczycieli wspólnie z firmą Intel, którzy zostaną ambasadorami programu Skills for Innovation, czyli to będzie pierwszych 10 nauczycieli, którzy zostaną przeszkoleni, dostaną status ambasadora, do tego dostaną odpowiednie narzędzia i będą osobami, które we współpracy z firmą Intel i Dell przez kolejny rok będą współpracować w ramach rozwoju programu Skills for Innovation w Polsce. Ten rozwój polega na tym, że będziemy, może nie wymagali, ale będziemy chcieli, żeby nauczyciele, którzy zostali ambasadorami, przeprowadzili minimum 2 szkolenia, czy to we własnej placówce, czy to podczas naszych szkoleń, podczas naszych spotkań, właśnie z programu Skills for Innovation. Najpewniej też do tej dodatkowej grupy, która nie zostanie zakwalifikowana, na pewno ci nauczyciele również będą ich szkolić, ponieważ to nie jest tak, że wybieramy tylko 10, ale będziemy tworzyć całą bazę i będziemy tych nauczycieli wciągać do kolejnych programów wsparcia. Więc tutaj, jeżeli ktokolwiek jest zainteresowany, na razie jeszcze nie ma na stronie internetowej dodatkowych informacji, powinny pojawić się do końca tego miesiąca. Natomiast ja zachęcam do kontaktu ze mną, jeżeli ten program wydaje się Państwu interesujący i chcielibyście Państwo wziąć udział w tym programie, to zapraszam do kontaktu i ja wtedy Państwa dopiszę i tutaj też nie będę ukrywał, że na podstawie tego, jak będziemy mieli ilość zgłoszeń, będziemy szukać różnorodności, czyli będziemy szukać nauczycieli z każdego przedmiotu, z tego względu, że każdy z tych scenariuszy może być wykorzystany w różnych scenariuszach, czy to język polski, język angielski, matematyka, tutaj jest dość szerokie pole. I już powoli przechodząc dalej, bo też, tak jak wspomniałem, chciałbym nadrobić. Jedną współpracę, o której chciałem tylko jeszcze wspomnieć i co jeszcze nie jest opisane jako program wsparcia, natomiast na pewno też będzie, to jest współpraca z firmą Microsoft. Chociażby w tamtej połowie roku zrealizowaliśmy projekt Cybercraft wspólnie z Microsoftem, który będziemy kontynuować, czyli nauka z Minecraftem. Tutaj też Basia, która też Dubiecka na pewno czy już opowiadała, bądź będzie opowiadać na temat Ograj Matmę, którego również jesteśmy partnerem technologicznym i wspieramy w postaci sprzętu, więc tutaj cała ta współpraca z Microsoftem idzie w bardzo dobrym kierunku i na pewno też będziemy to dalej realizować. Ale nie tylko, ponieważ to są partnerzy projektu, o firmie Microsoft, Intel wspomniałem. Nowością jest również firma Google, która dołączyła do naszego projektu i będzie również rozwijać cały program wsparcia Dell Edu 360. Na koniec muszę wspomnieć jeszcze o dwóch informacjach marketingowych już poza programem. Przede wszystkim tutaj mają Państwo do mnie kontakt, jeżeli ktokolwiek byłby zainteresowany, zachęcam poprzez stronę internetową, gdzie można znaleźć również kontakt do naszych pozostałych ekspertów i to jest baza, która cały czas rośnie. Ja jestem osobą stricte zajmującą się programami wsparcia, ale mamy osoby zajmujące się technologią, softwarem, więc tutaj na pewno jesteśmy w stanie pomóc w każdym momencie. I też zapraszam do kontaktu i połączenia się ze mną poprzez LinkedIn, ponieważ na LinkedInie bardzo często udostępniamy informacje związane z naszymi wydarzeniami i tym, co się aktualnie dzieje w programie Dell Edu 360. I ostatnią częścią naszego programu jest strona internetowa. Już parę razy tutaj pojawiła się w ramach W ramach tej mojej prezentacji. Na stronie internetowej można znaleźć przede wszystkim kompleksową ofertę oraz dane do partnerów, gdzie można znaleźć nasze rozwiązania. Poradnik edukacyjny, który tworzyliśmy też między innymi z Darkiem, z Zytą, ale również innymi ekspertami z rynku typu Microsoft, HTC i inni. Akademia AI, o której wspomniałem, oraz Skills for Innovation, tam mogą Państwo znaleźć dodatkowe szczegóły dotyczące tych dwóch programów. Wydarzenia, które w tym momencie realizujemy, raz w roku realizujemy również naszą konferencję edukacyjną. Tutaj pozwolę sobie, Darku, na małą reklamę również naszej konferencji, która odbywa się zawsze we wrześniu, więc można sobie też wejść, obejrzeć i zobaczyć pierwszą i drugą edycję oraz oczywiście kontakt do wszystkich naszych ekspertów. Ja starałem się, Darku, jak najmocniej przyspieszyć tak, żeby nadrobić agendę, więc mam nadzieję, że nie jesteś za to zły. <laughs>
Nie, jak najbardziej nie. Tutaj chcę podkreślić, że faktycznie z Konradem współpracujemy i warto powiedzieć, że macie Państwo możliwość uczestnictwa w bezpłatnym wydarzeniu, ponieważ też firma Dell nas wsparła i dziękujemy za to, że wspieracie nauczycieli i nauczycielki i fajne pomysły tych nauczycieli i nauczycielek, więc wielkie dzięki, Konrad, za to, że byłeś z nami.